Hej siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i co, Mechagodzilla i Kong nadal w sklepie. Nissan Skyline G T R Godzilla i Kong to samo. Powróciły skiny Ariany Grande. Hatsune Miku nadal w sklepie. I mamy nowy zestaw demoniczny Urok za tysiąc osiemset. I mamy w nim nowego skina itemy, czyli Nemia za tysiąc dwieście. Tak się prezentuje. Styl Lego. I plecak plecakowy Kappa. Stylowy kolczasty kij za osiemset. Walcze Juhu za pięćset. Wymiatacz Safari za pięćset. Zestaw zielona Jade to samo. Zestaw Gwiezdny Zabójca za tysiąc pięćset. Gwiezdny Zabójca za tysiąc dwieście. Cybernetyczne kosy za pięćset. Spadająca gwiazda za pięćset. Mel za osiemset. Rakietowa Rae za tysiąc dwieście. Sympatyczka syntezatorów za tysiąc pięćset. Niezła bryka za tysiąc pięćset. Wybuch za osiemset. Ostrze brzytwy. Ostrze z ciemnej kniei. Czaszkosa za tysiąc dwieście. Cięcie za osiemset. I ten kilof powrócił po ponad dziewięciuset dniach, także rzadki powrót. Zjawa. Rogacz. Mrucz topór. Malowania nadal w sklepie. Buty to samo. Sklep sezonu O G nadal w sklepie. Odpalaj silniki to samo. Powrócił dopalacz Xenosplash. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Sprzęt na festiwal to samo. Nie ma już dzisiaj kół Turbina i pakietu Lodowe Legendy. No i co, jeśli sklepie wam się podobał, to pamiętajcie. Subzonę, łapka w górę, kod Gileon w sklepie. A się z wami żegnam. Siemneczko.